Chcę wam pokazać obrazek. Rodzina, ale tu zobaczycie, co na tym obrazku później sobie powiemy, co tam jest. No chodź tu do nas, to zobaczysz, chodź popatrz. No dobra, tak. Popatrzcie, tutaj pokażę wam. A ty się koleś, mechanik nie baw piłką. Słyszysz? Piłkę schować. Dobra. On jest mechanik, to, to ja już go znam, także to on mnie też zna. Popatrzcie, widzisz, tutaj jest. Popatrzcie, jaka tam, popatrz, jaka tam dziewczynka. No, tutaj zobacz, popatrz, jesteś też dziewczynka. A więc popatrzcie się, jakie, jakie tu mam dziewczynki i, i rodziców. Tak, popatrzcie. Dobra. No, w porządku. To ja zapytam tutaj, no, jak, jak masz na imię? Esterka? Dobrze, a powiedz, powiedz nam, co ty tu widzisz? Kogo widzisz?
Mamę, tatę,
I, a kto to jest ta mała? Dziewczynka.
dziewczynka.
Dobra, i dziewczynkę. Bardzo dobrze. Mama, tata i dziewczynka. Tyś widziała to mamę i tatę i dziewczynkę? Dobra. Historia jest ze Stanów Zjednoczonych, dlatego ta dziewczynka ma dziwne imię, no może dziwne dla nas, dla, dla Amerykańców nie, Jennifer. Jennifer. A więc ta dziewczynka Jennifer ma pięć lat, to zdjęcie z pięciu lat miała i historia ta opowiada, ale posłuchaj, po, ponieważ ja ci powiedziałem, Jennifer, ja cię coś zapytam za chwilę, to tylko posłuchaj. Tak, Jennifer, tak, tak, dobrze. Ta historia pokazuje, że w pewnym momencie do domu, do nich przyszedł pewien wujek, który przyniósł im Pismo Święte, jakąś tam książkę i zaczęli rodzice czytać Pismo Święte, a zobaczył tą małą dziewczynkę, która jak miała na imię?
Nie, nie pan.
Jak? No.
Gdzie Jennifer?
Jennifer. Tak, tak, Jennifer. Zobaczył tą dziewczynkę i mówi, to ja następnym razem przyniosę coś dla ciebie. I przyniósł coś ciekawego. Ciekawe, czy wy macie też Biblię kolorową dla dzieci. Macie? Ty też masz? A wy macie Biblię kolorową dla dzieci? Macie. Dobra, w porządku. I kiedy on przyszedł i przyniósł tą Biblię kolorową, o, Jennifer wzięła, zaczęła oglądać, jak się cieszyła. Mówi, mamusiu, a poczytasz mi, bo ona dopiero pięć lat miała, nie umiała czytać. E, poczytasz mi, o pewnie, że ci podam. I zawsze wieczorem, zawsze wieczorem, to sobie usiądź, Jan z nią usiądź sobie. E, zawsze wieczorem mamusia opowiada historię. A zaczęła od Nowego Testamentu, czyli opowiadała na początku o kim? O kim? W Nowym Testamencie, w Ewangelii Mateusza, Marka, o kim tam najwięcej jest napisane? O, o kim? O kim? Wiecie o kim? No. O kim?
Adam i Ewa.
Ewangelii Mateusza i Marka to nie Adam i Ewa, bardzo dobrze, bo nawiązuje do Starego Testamentu, jasne, że tak. Ale no o kim tam napisane? Marek, Łukasz, Jan, Mateusz. O Panu Jezusie oczywiście. I drodzy, kiedy ona opowi- mamusia opowiadała jej, mówi tak: posłuchaj, Jennifer, pewnego dnia pójdziemy do kościoła, gdzie zobaczysz ludzi, którzy są podobni do Pana Jezusa. Jennifer nie mogła się doczekać, kiedy to będzie. I nadszedł pewien dzień sobotni, kiedy mamusia go ją pięknie ubrała. Tutaj widzicie, już ja wam pokażę jeszcze raz, jak ona ładnie ubrana jest, nawet ma jakiś kapelusik i tak dalej. Pięknie ubrana. Nie widziałem jej? No to ci pokażę, pewnie, że tak. Żebyś zobaczył, bo, nie, bo jej tu nie ma, prawda? To jest w Stanach Zjednoczonych. Dobrze. I drodzy, kiedy ubrali ją tak pięknie, jak, jak ona miała na imię? Koleś, jak ona miała na imię? Ta dziewczynka? Jennifer, dobra, to siedź, bo spadniesz, a wtedy kręgosłup ci może pęknąć, tak jak pewnemu wujkowi w Starym Testamencie. Wracając tutaj, drodzy, do tej historii, kiedy, kiedy ta Jennifer z mamą i tatą przyszły do, przyszli do zboru, oczywiście było nabożeństwo, była historia też jakaś dla dzieci, ja nie wiem, kto tam wujek opowiadał, ale drodzy, kiedy się skończyło nabożeństwo, ta wychodzili ludzie, ale nie wychodzili na zewnątrz, bo mieli agapę. Wiecie, co to jest agapę? Gdzie przynoszą cioci, wujkowi jakieś pożywienie, razem jedzą wspólnie, cieszą się, Bogu dziękują za to jedzenie. I była też ta uroczystość. Ta Jennifer sobie wzięła troszeczkę tam jakiegoś jedzenia, jadła i tak patrzyła, patrzyła po tych wszystkich zebranych, i starszych, i młodszych. A więc dzieci obserwują rodziców, a nie tylko rodziców, bo nas starszych, jak się zachowujemy na nabożeństwie, po nabożeństwie, przed nabożeństwem i tak dalej. Drodzy, i kiedy skończyła się ta uroczystość, już wszyscy rozchodzili się, ta Jennifer mówi: mamusiu, tyś mi opowiadała o Panu Jezusie, o Jego życiu, jak się zachowywał, jak się odnosił jeden do drugiego, o Jezu do uczniów, uczniowie do Niego, ale ja jestem smutna. A dlaczego jesteś smutna? Zapytała mamusia. A to historia prawdziwa, drodzy. Ja nie opowiadam baśni. Jakbym baśń opowiadał, to bym powiedział, że jest baśń. Nie, to jest prawdziwa historia. Ona mówi, wiesz, mamusiu, ja nie zobaczyłam tutaj Pana Jezusa.
Mamusia smutna była i mówi: Jennifer, ja ci mówiłem, że ludzie podobni są do Pana Jezusa. Ale mówi, ja nie widziałam. I tak ze smutkiem wracali do domu. Oczywiście oni przyszli do zboru, są w zborze, już dziś Jennifer to już jest dorosła, bo to jest historia sprzed wielu lat, dorosłą osobą. Ale drodzy, wszyscy my powinniśmy się zastanowić, czy my odbijamy postać Chrystusa. Czy możemy powiedzieć, że na nabożeństwie tym, którymś tam innym był czy jest Pan Jezus? Zastanówmy się nad tym. To jest bardzo ważne w życiu naszym i naszych dzieci, bo my mamy być zbawieni. My nie przychodzimy dlatego, że nie mamy co robić w sobotę. Dlatego, że chcemy Go uwielbić, odpocząć, podkreślić to dzieło stworzenia. Wreszcie poznać tą wspaniałą prawdę, którą dzisiaj mówiliśmy, a brat Robert prowadził, prowadząc lekcję o miłosierdziu Bożym i dobroci Bożej. Dlatego mam dwa pytania. Tu już was pytałem, bo bardzo mi się teraz podoba, jak siedzisz, bo boisz się o kręgosłup, to już powiedziałem ci, to wie, dobra? Ale drodzy, mam dwa pytania. Pytanie pierwsze, tu mechanika wezmę. Bo jest mechanik, on pracuje z tatą, on już mnie tam przy samochodzie tam próbował coś naprawiać. Powiedz no, powiedz no, mój przyjacielu, jak miała ta dziewczynka na imię?
Jennifer.
O, klasa, dobra, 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 to dobrze, będzie, będzie z niego dobry chłopak, bo będzie pamiętał przynajmniej, gdzie są części w samochodzie, nie? Dobra. I jeszcze tutaj dziewczynka, jak masz, jak masz na imię? Jak? Julcia? Zuzia, a przepraszam, no nie, wiesz, ja już jestem dziadkiem, nie, nie, nie słyszę tak bardzo, Zuzia, bardzo ładnie, ale powiedz Zuziu, z kim ta dziewczynka o imieniu Jennifer przyszła do zboru na nabożeństwo?
Z mamą i tatą.
I z tatą, dobrze. I wy też przychodzicie z rodzicami, czy to z mamą, tatą, czy z rodzicami przychodzicie na nabożeństwo, z czego się bardzo cieszymy i za co Bogu dziękujemy. Ale my starsi pamiętajmy, dzieci nas obserwują i często naśladują nas, podczas kiedy później wymagają od dzieci czegoś innego. Jak my tak postępujemy, to i one później też próbują tak postępować. Dlatego też, drodzy, historia ta pokazuje, że Bóg jest pełen miłości. On spogląda na nas nieraz ze smutkiem, Pan Jezus patrzy, ale mówi, to są moje dzieci, ja ich będę uczył tak, aby mogli mnie we właściwy sposób naśladować. A zatem słuchajmy historii, jak mama, tata opowiada. Słuchajmy też historii, jak tu przychodzicie, bo są zawsze prawdopodobnie historie opowiadane. Takie czy inne.